Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Proszę Państwa, to jest 5-kilogramowy kawał wędliny w kształcie klauna. Nie zawiera kości, tłuszczu ani tkanki łącznej. Jest to połączenie mięsa kilku świń, zemulgowanego, upłynnionego, odcedzonego i ostatecznie nieubłagalnie połączonego w bezbożny obelisk mięsny śmiejący się konsumentom w twarz. Bóg nie brał udziału w tworzeniu tej odrazy. Fakt, że ten monolit mięsa oddzielonego mechanicznie istnieje, dowodzi, że Bóg albo nie jest w stanie wpłynąć na swój wszechświat, albo jest nieświadomy okropności, które mają miejsce w jego królestwie. Ten walec wieprzowiny to coś więcej niż wędlina. To jest fizyczna deklaracja pogardy ludzkości dla naturalnego porządku. To manifestacja pychy. Mamy również wersję z obniżoną zawartością soli, jeżeli ktoś chce. Cena widoczna na zdjęciu. Czytał Paściarz. Jezu, jako dziecko zawsze się bałem tego kurwa klauna, to było przerażające. <laughs>